Archikatedra w Gnieźnie to miejsce ostatniego spoczynku świętego Wojciecha, biskupa i męczennika, patrona Polski. Gdy w 997 roku zginął męczeńską śmiercią, jego ciało z rąk pogan wykupił ówczesny książę, przyszły król Polski Bolesław Chrobry. Sprowadzenie relikwii świętego było istotnym wydarzeniem rodzącego się na ziemiach polskich kościoła. Niebawem na tronie arcybiskupim w Gnieźnie zasiadł arcybiskup Radzym Gaudenty. Niewielka wówczas świątynia podniesiona została do rangi katedry. Tysiącletnia historia świątyni jest równie burzliwa jak historia Polski. Dziejowym zawieruchom nie oparły się także kości biskupa Adalberta. Jedna z opowieści o ich losach jest wyjątkowa. Gdy we wrześniu 1939 roku Niemcy napadły na Polskę, hitlerowscy najeźdźcy rozpoczęli masową politykę terroru i eksterminacji narodu polskiego. Kościół katolicki na ziemiach polskich miał przestać istnieć. Zamykano świątynie, wiernych poddawano represjom, mordowano księży. Skarby kultury i miejsca kultu były konsekwentnie niszczone. Niemcy zamknęli katedrę gnieźnieńską, by ostatecznie zamienić ją w salę koncertową. Pod koniec wojny archidiecezjalne precjoza wywieziono w głąb hitlerowskich Niemiec. Obok zrabowanych przedmiotów zniknąć miały także cenne relikwie świętego Wojciecha. Na drodze niszczycielskiej siły stanął jednak niemiecki żołnierz Urban Thelen. Kiedy latem 1941 roku hitlerowcy doszli do przekonania, że to przy grobie świętego Wojciecha rodziło się państwo polskie, uznali relikwie męczennika za symboliczne. Nie przecenili ich wagi. Dla narodu polskiego były i są one bezcenne. Niemcy nie przewidzieli natomiast powstania niewielkiego ruchu oporu, który zawiązał się w celu ratowania szczątków patrona Polski. Słonecznego lipcowego dnia 1941 roku do Urbana Thelena, podoficera wojskowego Urzędu Meldunkowego w Inowrocławiu, zadzwonił telefon. Nerwowy głos poinformował go, że gestapo zamierza skonfiskować relikwie świętego Wojciecha. Po drugiej stronie aparatu znajdował się niemiecki ksiądz Paul Matausz, proboszcz inowrocławskiej fary. Thelen i Matausz znali się od kilku miesięcy i tworzyli niewielką konspirację, która zajmowała się pomocą dla Kościoła katolickiego w Polsce. Thelen przewoził tajne dokumenty biskupa wrocławskiego nakazujące pomagać polskim księżom, ratować Przenajświętszy Sakrament i ukrywać hostie z zamykanych kościołów.
Niepokojącą informację o planach zarekwirowania relikwii świętego Wojciecha przez Gestapo otrzymał od wikariusza generalnego archidiecezji gnieźnieńskiej, księdza kanonika doktora Edwarda van Blerika. Czasu było bardzo mało. Wraz z Thelenem natychmiast rozpoczęli działanie. Urban Thelen kilka godzin później był już w drodze do Gniezna. Gdy przyszedł do wikariusza, ten wyjął relikwie z dużego sarkofagu. Nie zastanawiając się długo, Thelen zabrał niewielki pakunek z relikwiami i wyszedł. Gdyby zatrzymano go w drodze, mógł być pewny aresztowania i wielogodzinnych tortur. Działał przecież na szkodę III Rzeszy. Miał jednak wyjątkowe szczęście. Przez kilkanaście minut nikt nie zauważył zniknięcia relikwii. Gdy Thelen dotarł do Inowrocławia, wspólnie z Matauszem ukryli pakunek w podziemiach inowrocławskiej fary, kościoła pod wezwaniem świętego Mikołaja. Tutaj relikwie świętego Wojciecha dotrwały bezpiecznie końca wojny i wróciły do Gniezna. Nie tylko relikwie świętego Wojciecha stały się celem grabieżczych poczynań narodowych socjalistów na terenie podlegającym gnieźnieńskiej jurysdykcji. Wiosną 1944 roku większość skarbów kultury przechowywanych w skarbcu została zapakowana w skrzynie i wywieziona w głąb Niemiec. Większość, ale nie wszystkie arcydzieła ze zbiorów katedry wróciły w jej mury. Wiele z nich do dziś przebywa w zbiorach muzealnych sąsiadujących krajów. Niektóre w rękach prywatnych. Nieliczne udaje się odzyskać, gdy trafiają na kolekcjonerskie aukcje. Dzięki niezwykłemu zaangażowaniu kilku osób relikwie świętego Wojciecha nie podzieliły losu innych skradzionych precjozów. Zawdzięczamy to odważnemu czynowi niemieckiego żołnierza Urbana Thelena.